Suprematyzm to kierunek w sztuce abstrakcyjnej stworzony przez rosyjskiego artystę Kazimierza Malewicza. Suprematyzm zakładał maksymalne uproszczenie i równoczesne całkowite porzucenie treści narracyjnej w sztuce. Z tego powodu lwia część obrazów z tego nurtu przedstawia kwadraty i prostokąty na jednolitym tle. Wiecie, co jeszcze ma w sobie kwadraty i prostokąty, nie posiada treści narracyjnej i pochodzi z Rosji? Ech, Tetris, stary, dobry Tetris. Gra fenomen, bez trudu rozpoznawana nawet przez twoją mamę i twoją babcię. Tetris doczekał się setek różnych wersji i portów na dziesiątki najróżniejszych sprzętów, które w większości nie odchodziły od prostych założeń. Niemniej zdarzali się szaleńcy z ambicjami wynalezienia koła na nowo, tylko że lepiej. Efektami takich eksperymentów było chociażby zamienienie Tetrisa w Battle Royale, łączenie podstawowego zamysłu z mechanikami z innych gier, dodawanie elementów erotyki oraz rasizmu. <clears throat> Tak więc wracając. Z powodu tak dużego rozstrzału uznałem, że w materiale będziecie widzieć głównie wersję N E S-ową, bowiem ona i wersja na Game Boya są uważane dzisiaj za najbardziej reprezentatywne i tylko one są akceptowane na oficjalnych turniejach. Ale żadna z tych wersji nie powstałaby, gdyby nie jeden człowiek. Pażytnow podczas swojej pracy w Akademii Nauk Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, gdzie tworzył Terminatora dla rosyjskiego rządu, nie wierzcie w żadną inną wersję tej historii, zaprogramował sobie cyfrową wersję swojej zabawy z dzieciństwa znanej powszechnie jako Pentomino, która polegała a jakże na układaniu kształtów ze z góry zdefiniowanych figur składających się z pięciu kwadratowych pól. Pażytnow zmienił jednak figury na takie składające się z czterech pól, stąd zmiana nazwy z Pentomino na Tetrisa. Mógłbym w tym momencie marnować wasz cenny czas na tłumaczenie zawiłych zasad gry, która jest tak stara, że pamięta Związek Radziecki, ale jedną z najpiękniejszych rzeczy w Tetrisie jest właśnie jego prostota i idąca za nią przystępność. Moglibyśmy pokazać tą grę człowiekowi pierwotnemu, który nigdy nie widział komputera na oczy, albo seksownej kosmitce, której gatunek nigdy nie marnował czasu na głupie ludzkie gry, a ich najbardziej prymitywne funkcje poznawcze bez problemu pozwolą im zrozumieć zasady rządzące Tetrisem. No bo oczywiście, że będziesz próbował układać te klocki w równy rządek. Nasz mózg jest tak skonstruowany, że lubi, kiedy klocki są równo. Bo kiedy nie są równo, to...
Yy, wracając do Pażytnowa. Jego dzieło cieszyło się niemałą popularnością w jego miejscu pracy. Dotarło ono nawet do jego szefa, który udostępnił kilka kopii swoim kolegom z Instytutu Informatyki w Węgrzech. Węgry były w tamtych czasach w ciekawej sytuacji, będąc niejako łącznikiem między Związkiem Radzieckim a światem zachodnim, głównie w wymiarze gospodarczym. Zajmowali się między innymi importem takiej mało znanej zabawki jak kostka Rubika. Z tego tytułu przyjeżdżali tam inwestorzy szukający okazji do kupienia produktu, który mogliby sprzedawać następnie na zachodzie. Jednym z nich był Robert Stein. Zobaczył on jednego z pracowników Instytutu Informatyki grającego właśnie w Tetrisa i niemal od razu uznał, że to jest to, co da mu miliony. Udał się do szefostwa z zapytaniem o licencję. Ci jednak przyznali, że gra nie jest ich i dali mu kontakt do Pażytnowa. Pażytnow bardzo chciał spieniężyć swoje dzieło, był jednak z tym pewien problem. Aleksiej stworzył Tetrisa na komputerze należącym do rządu, a co zostało stworzone na komputerze należącym do rządu, jest własnością rządu. Pażytnow więc jak na dorosłego, odpowiedzialnego człowieka przystało, powiedział:
Wiem, że nie powinienem, ale olewka, no.
I choć Tetrisowi udało się w ten sposób uciec poza żelazną kurtynę, to od tego momentu kwestie prawne stają się mocno nieczytelne. W zależności od tego, czy gra trafiła na komputer osobisty w Stanach, czy komputer osobisty w Japonii, na automaty arcade, a może którąś z konkurujących ze sobą konsol, to prawa do gry posiadało kilka, jeśli nie kilkanaście różnych podmiotów, które w dodatku nie wiedziały, że nie powinny mieć prawa do tej gry. Ale szczerze nie chce mi się przez kolejne minuty streszczać wam wojenek między smutnymi panami w garniturach. Więc może obejrzyjcie jakiś bardziej merytoryczny materiał, jeśli temat faktycznie was interesuje. Z perspektywy tego materiału najważniejszym szczegółem z tej historyjki jest to, że przez te wszystkie zawirowania prawne Pażytnow przez całe swoje życie nie zarobił nic na fenomenie Tetrisa. Ponieważ tak, Tetris istotnie stał się fenomenem światowym. Pomijając uzależniającą rozgrywkę, był on ciekawy z punktu widzenia kulturowego. Hamburgerożercy nie mogli uwierzyć, że mają w swoich rękach kawałek radzieckiej technologii, który nie wybucha im w rękach.
Co to jest? Nie świeci i nie mieści się w dupie. Odpowiedź. Sowiecki przyrząd do świecenia w dupie. <laughs>
Wydawcy szybko poczuli w tym pieniądz i wczesne wersje Tetrisa zaczęły być reklamowane rosyjskim kolorytem kulturowym. W zależności od wersji mogliśmy podziwiać cerkiew Wasyla Błogosławionego, Plac Czerwony lub Stadion Lenina. A nawet taki mały szczegół jak przelatujący samolocik był odniesieniem do Matthiasa Rasta, pilota, który właśnie takim samolotem wleciał na Plac Czerwony. Omijając przy tym rosyjską obronę powietrzną. Muzyka również była adekwatna do ojczystych korzeni gry, remiksując między innymi znanych rosyjskich kompozytorów czy piosenki ludowe.
Trochę szkoda, że przez lata nikt nie pokusił się o wersję nawiązującą do Mistrza i Małgorzaty, ale nie można mieć wszystkiego.
Noblesse oblige. Szlachectwo zobowiązuje. To jest wódka?
Помилуйте, королева, разве я позволил бы себе налить даме водки?
Zmiłuj się, królowo, czy pozwoliłbym sobie nalać damie wódki?
Это чистый спирт.
To najczystszy spirytus.
Смело.
I choć sama idea nawiązywania do kultury rosyjskiej pochodziła od Amerykanina, to Japończycy również podłapali temat. I w ten sposób Hirokazu Tanaka, na podstawie piosenki Kurobe Inki, stworzył jeden z najsłynniejszych utworów świata, który jest kojarzony z Tetrisem bardziej niż cokolwiek innego.
Ой, полна, полна коробушка есть и ситцы, и парча. Пожалей, моя сазанобушка, молодецкого плеча.
Mm, to jest dopiero muzyka, a nie jakiś tam Czajkowski. Pażytnow, mimo braku jakiegokolwiek zysku, próbował jednak powtórzyć sukces swojego najsłynniejszego dziecka. Efektami tych prób są gry takie jak Welltris, czyli Tetris z nietypową perspektywą, Wordtris, czyli Tetris z układaniem słów, Hattris, czyli układanie kapeluszy na kapeluszach. Heh, chyba wiem, skąd Team Fortress wzięło inspirację. Żadna jednak z tych produkcji, jak się domyślacie, nawet nie zbliżyła się do sukcesu Tetrisa. Cóż, wygląda na to, że doskonałość leży jednak w trzech rzeczach. Minimalnej formie, zerowej narracji i w kwadratach. Dokładnie tak jak twierdził Kazimierz Malewicz.
Ой, полна, полна коробушка есть и ситцы, и парча. Пожалей, моя сазанобушка, молодецкого плеча.